Siema!
Witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku, w którym będziemy wykonywać zadania, czyli wylosowaliśmy drużyny z koła fortuny, a następnie która osoba szybciej wykonała zadanie, to dana drużyna zdobywała punkt, a wygrani zgarniają 300 zł. I zapraszam do oglądania.
Kto wbije szybciej 10 jajek do miski?
Zaczynamy od kapitanów.
Lepiej.
Kapitanowie.
Trzy, dwa, jeden.
Michu.
Michał szybko.
Nie da się wyciągnąć. Dawaj, rzucaj cały.
Jesteś w dupie.
Michu.
Ale syf.
Michu.
Daj.
Michu.
Nie. No nie wyciągaj tego, tylko wbijaj.
Ale jajowa dzisiaj będzie.
Koniec, już nie wbije.
Piąteczka, chociaż może nie. Drugie zadanie. Które z Was napompuje więcej balonów w ciągu minuty, wygrywa. Troszkę dla jednego.
Ja poproszę różową.
Gotowi?
Ej, a jak się balony pompuje? Tak normalnie dmuchać tylko, nie?
Dobra, nie no.
Trzy, cztery.
Tutaj. Dawaj. To git, zakrę- zakręcaj.
Dawid!
To jeden mamy.
Ja nie umiem! Dobra, jeden, jeden, jeden,
Ja nie umiem!
Nie, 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 nie.
jeden.
Nie.
Ja nie umiem!
Drugi.
Kurwa! Ja nie umiem!
Jaki czas? Ile jest?
30 sekund.
Nie trzymaj tego. No nie umiem napompować balona! A ty co pompujesz?
Mamy trzeciego. Mamy już trzy.
No nie, nie. Jak to się pompuje?
Dmuchać. Bierzesz do ust i dmuchasz.
Nie nacisk i pchaj, pchaj mocno. O.
Nie śmieszne.
Dawaj, dawaj. Jeszcze dogonisz. Jeden.
Jeden.
To nie był jeden!
Jeden.
Ile tam czasu?
5, 4, 3, 2,
Dawaj, dawaj.
My mamy cztery.
1. Stop czas.
Mamy cztery balony, elo. Ale mam tyle co teraz.
Dobra, koniec zadania. Osoba, która ułoża, ułoży domek z kart zgarnia punkt dla drużyny. Minimum 3 stopnie wysokości.
Kurwa.
Czyli patrz, patrz. Tak, tak, tak. Robisz podłogę, podłogę i na tej podłodze.
Tak, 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 tak. Majka, jedzie.
Trzy, cztery.
Aha.
Nie patrzcie na niego tylko. To będzie taki timelapse.
Ale mi się ręce trzęsą. Nie mogę. Ja muszę oko zamknąć, żeby widzieć, bo jak mam dwa, to mi się rozmazuje.
Rożon, jak coś teraz spierdolisz.
Nie dotknąłem. Jak to wziąć?
Za ciężkie, za ciężkie. Dobra, to marynarz.
Marynarzyk, no. Do jednego.
O, no.
No, ryby, no, żyk, kurwa.
A, na.
Piona! Kto pierwszy trafi do wszystkich kubków y, piłeczką od ping-ponga zgarnia punkt.
Zarąbiste.
Ej, jak tam ten materiał i telefon?
Proszę, tu jest jedno, tu jest jedno.
Gotowi?
Jadą, jadą, świr jadą.
Trzy, cztery.
Dobra, jeden na jeden.
To mi zbiera. Ja się rozbierałam.
A ja Michałowi zabieram.
Co, to będą być na odwrót.
Ej, wpadło!
Trzymać.
Wpadło. Dobra.
Padło, jest, jest, jest. Padło.
Wpadło, wpadło.
Kubki ma trafione. Cztery, cztery.
O, wpadło, wpadło.
Ej, ty, ty bombardujesz mnie tu! Ja nie nadążam!
Tego zawodnika?
Jest?
No.
Jest, no. Nie, Drugi raz to same.
Nie.
Daj
Trafiło. Jeszcze jeden.
Masz to?
Ostatnia, no.
Nie, jeszcze jedno.
Nie, jeszcze nie.
Nie, wcale.
Jest! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest! Tak jest!
Wygrałem.
Serio?
Piąteczka, tak jest!
Mi jeden został. Ten, nie
Do
Dobrze było.
mogłam tego.
mycia!
Kto pierwszy zje więcej orzeszków pałeczkami do sushi?
To się połóż.
Ej, dobra, ale jak ja to mam trzymać? Ej, jak ty to robisz?
Pokażę ci.
No kurde, grajmy.
Było się uczyć.
Macie minutę.
Start?
Czas start.
Raz. Dwa.
Raz. Dwa.
Pierdol go, weź do drugiego.
Trzy.
Trzy.
Cztery.
Kurwa!
Pięć. Sześć.
Nie mogę, paznokieć mi przeszkadza.
Dziesięć. Siedem.
Cztery.
Osiem.
Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
Kurde!
Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście.
Dziewięć.
Jeden, e, dziesięć.
Dziesięć. Jedenaście.
Trzynaście.
Jedenaście.
Czternaście.
Dwanaście.
Piętnaście.
Trzynaście.
Czternaście.
Czternaście.
Szesnaście. Siedemnaście.
Dwa były.
Osiemnaście.
No to co z tego, ja też dwa jadłem.
Trzy, dwa, jeden.
No dwa naraz były.
Dziewiętnaście.
Dwadzieścia, dobra, wygrałeś.
Tak, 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 tak.
Piętnaście mieli.
Ale dziewiętnaście, u,
Piętnaście.
Ale właśnie.
u, a nawet jeżeli nie podam
Ja też podwójnego wziąłem, ale
Ee...
osiemnaście.
jeden liczony.
Który z Was utrzyma dłużej piórko w powietrzu, zgarnia punkt, dmuchając w nie w ten sposób.
Start.
Przecież kurwa już ci spadło mi po jedno.
A to wygrałem?
Wygrałeś!
No. No jak wiesz co problem robi? Tu kurwa piórko spada tu.
Nie widziałem, no.
Co, co?
No mi się Ty.
Kto pierwszy włoży sznurówki do butów zgarnia punkcik. Proszę bardzo.
Michał, twoje, to jest twoje zadanie.
Kiedy sta- mówisz start, tak?
Buciku. Tak. Trzy, cztery.
Wyrównaj se.
Do dupy, fuck.
I teraz drugą stronę. Cicho.
Nie wiem, teraz te jazzy najebałaś.
Ja ty tam cały czas jedną jakiegoś.
Zamknij się.
No ładne wyprane chyba tam kurwa.
Przez wszystkie dziurki musi przejść, nie?
A się stresuję.
Oliwia, krzywo masz.
Ja też.
Oliwia, krzywo masz.
A co ma być sobie prosto?
Masz krzywo. Jest. Dobrze. Jest, stop.
Kurwa.
Jednego tego oczka, ale i tak dobrze, nie?
Komisja.
Ja, co? Nie no, czy jest dobrze.
No jest dobrze. Które z was pierwszy zrobi flipa butelką wody? Trzy, cztery, start.
Ale chlipie, ale chlipie, chlipie. Jak go pijesz za dużo, musisz pluć. Wielka upij sobie jeszcze.
Jezus!
Za dużo tej wody masz chyba. No jeszcze, jeszcze trochę mi się wydaje, musisz upić.
O, już, już.
Jest!
A co to?
Jakby ktoś żygał.
Jakbyś żygał.
Dobra.
Który pierwszy wypije litrową butelkę mleka? Trzy, cztery.
Jakbyś chlał Jagera. Dajesz!
Łykaj, łykaj, łykaj.
Rożon pije.
No pij! Pij!
Cisza.
Żygu, żygu, żygu.
O Jezu, nie dam rady, tyle mi zostało.
Pij! Pij, nadgonisz go! Pij!
Pij.
Pij!
Karol, wykończ go. Wykończ go.
Nie mogę, nie dam rady.
No dawaj pij, no co ty mrożą?
No pij, czekam. Z emocje były. Się patrzy.
Jak się patrzy. Ej, on to robi specjalnie, on teraz...
Zaskok go, czy teraz tak wyjmiesz naraz.
No, coś takiego.
No!
Nosem! On se nosem pomaga.
No już.
No!
Remis!
Remis, ej, ale w sumie wlaliście te ostatnie literki.
Ale jaki remis, jak on wypił?
On wypluł!
No, jaki jest werdykt?
No, marynarzy.
No 6-3.
M- Marynarzy? Gdzie? On wypluł też.
Tobie się więcej polało i więcej wypłyłeś do miski.
A to a co z tego? Wypił całe?
Mrożon.
No nie wypił całego.
6-3.
Który szybciej ułoży kolorami skitalsy? Start.
Na dwie ręce leć, na dwie ręce leć.
Czemu mam takie fajne? Ja mam kurwa klik.
To, co, to, co widzisz, to też sobie tam tego fioletowe, to różowe.
A ja musiałem balony dmuchać.
Ja, można umrzeć od przepicia mleka?
Nie.
Umarłeś?
Na?
Ale umarłeś.
No bo Michu ma więcej.
Dawaj, tylko fioletowe ci zostały? Jest. Kurde. Nie, nie, daj, jeszcze raz fioletowe tylko rozdzielę. Już.
Jest!
Nie!
A jaki wynik jest?
Tak, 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 rozkojarzony.
7-3.
No właśnie mam dwóch.
No to który z was wyrzuci większą liczbę na kostce, ten zgarnia punkt.
Dawaj.
No już.
Ja pierdolę.
12,
No Wygrałeś.
No wygrałeś, bo...
14, 18 plus 25.
No dziś nam szczęście nie sprzyja, no.
8, 3. Który z was ułoży wyższą wieżę na czole z ciastek? Zgarnia punkcik.
W swoim czole.
Na swoim czole. 3, 4, start.
Ja
Ej, do oka mi wpadło.
Mrożony nie telep się.
Co tam widzę?
Oła!
Nie, nie, wy, ta, no, oha, tak.
Nie, przesuń sobie na dole, na dole sobie przesuń.
Pochyl troszeczkę głowę do tyłu, do tyłu, do tyłu, bo ci się wszystkie
Nie, do tyłu, do
Do tyłu, do
te.
tyłu, Karol.
tyłu, przesuń.
O kurde.
Jeszcze zostały...
Dobra, dzie- 10 sekund.
A, wygrali.
9, 8, dobra, wygraliście.
Ja sobie rozjebanego położyłem na początek.
O chłopie, ale wieża!
Takiego skupienia u Mrozika nigdy na twarzy nie <laughs> widziałem jak teraz.
Nie. Chłopie, a nogi mi tu tak, ale tutaj równo stałem, nie?
Kto pierwszy weźmie gryza jabłka, które jest y, schowane pod miską? 3, 4.
Co ty kurwa robisz? Ja pier...
Nie da się, jak mam to zębami złapać?
Robisz tak. Bierzesz to.
Bo oni mieli lepszą myszkę, bo ja mówiłem! No, no!
Kto pierwszy przedmucha kartę przeciwnika na krawędź stołu? 3, 4.
Jak smok.
Y, Teraz będziecie mieli zadanie drużynowe y, na czas. Macie jedną jęgę. Która drużyna ułoży szybciej jęgę, ta wygrywa. Zadanie jest za 6 punktów, czyli jeszcze drużyna mruczusiów może wygrać.
Marynarzyk, marynarzyk, marynarzyk.
To weź ją wysyp całą. A jak to się układa?
3, 4, start.
Ja ci dodałem, nie układam się. Tak dobrze?
Czasem ty.
Eee, kolego.
No to rozpierdalało się.
Dlatego mówię dzięki.
Nie wychodzi, to nie wychodzi.
Dobra, oni teraz patrzą. Wow. Co nic nie robisz?
No, bo mi przeszkadzała. Ja myślałam, że to będzie teraz tak się wyciąga. Nie, nie ogarnęłam.
O, właśnie, słuchaj, tam ja
35 sekund.
Elo, czyli wygraliśmy.
No. Michał nagrywa koszulki i będziesz podawał, a ja będę układała górę.
Ciekawe, czy to też nas na
59 sekund. No ostatecznie drużyna Mruczusiów wygrywa.
Z racji takiej, Z racji takiej, iż przegraliśmy marynarzyka, byliśmy pierwsi, podapali nasz sposób, który ogarnęliśmy później. Tak. Tylko temu wygrałeś. Szczamie.